Ten nastolatek w Lexusie chciał nagrać filmik na TikToka, a w rezultacie odebrał życie sobie i dwóm koleżankom, które siedziały z nim w tym samym samochodzie. Wszystko to nagrywał telefonem jego przyjaciel, który wcześniej wysiadł z auta. Na tym nagraniu dziewiętnastoletni chłopak w jeepie Lexus z prędkością ponad stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę wjeżdża na wzniesienie, żeby samochód jakby wzleciał i wszystkie cztery koła oderwały się od ziemi. Jak później wyjaśnił jego przyjaciel, ten chłopak chciał, żeby na TikToku robiono z nim montaże i fajne edity. I najprawdopodobniej teraz tak właśnie będzie. Ponieważ kiedy wylądował po skoku z tej górki jeepem, nie zdążył wyhamować przed najbliższym zakrętem. Na tym nagraniu doskonale widać, jak ten jeep przebija betonowe ogrodzenie i wylatuje prosto do wody. Nikogo z tej trójki, którzy byli w samochodzie, nie udało się uratować. Z tym chłopakiem w samochodzie były także dwie dziewczyny, obie miały po dwadzieścia lat. Nie mogę tutaj pokazać nagrania, które robił jego kolega, bo za to mogą usunąć materiał. Jeśli chcecie je zobaczyć, znajdziecie je pod linkiem w moim profilu, tam już zostało dodane. I koniecznie wyślij to wideo znajomym, którzy myślą, że są nieśmiertelnymi kierowcami wyścigowymi.